Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie z tej strony QUAFKU, słuchajcie, na samym wstępie każdy stawia łapeczkę w górę, słuchajcie, jedna łapeczka w górę to jest jeden koks, słuchajcie, który będziemy wsadzić do tej skrzyneczki, będziemy skra- zrobimy sobie skrzyneczkę i w tej skrzyneczce tutaj, gdzie miało być właśnie ta pułapka na psychofana, jeżeli ktoś śledził właśnie tą akcję, to tutaj będziemy wkładać, słuchajcie, po jednym koksie, słuchajcie, jedna łapka to jeden koks, w następnym odcinku będziemy sobie tutaj wrzucać, zobaczymy, ile koksów nazbieramy ogólnie przez cały ten czas, słuchajcie, nie wiem w ogóle, y, czy damy radę dobić tyle, znaczy, czy, czy w ogóle ja będę je uzupełniał, bo ja nagrywam teraz odcinki na zapas, ale to jest mniejsze, słuchajcie, i na pewno tutaj wrócę, to będzie tutaj milion koksów dla was, słuchajcie, więc zobaczymy, ile koksów uda nam się zdobyć, więc jedna łapka w górę to jest jeden koks, słuchajcie, tam wrzucany do, właśnie do, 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 do skrzyneczki i słuchajcie, tą skrzyneczkę potem wam udostępnię czy coś i myślę, że będzie spoko. Tak więc słuchajcie, na samym wstępie każdy stawia łapeczkę w górę właśnie, subskrypcję z dzwoneczkiem, nie wiem, sub z dzwoneczkiem to normalnie dostajecie sto złotych na ulicy i to serio, nie, nie, więc jak nie zostawiliście subika z dzwoneczkiem, to zostawcie subika z dzwoneczkiem, bo to jest naprawdę ba- bardzo, bardzo ważne. I słuchajcie, jesteśmy sobie właśnie w naszej gildii, gdzie kiedyś nam ją zniszczył psychofan na live, słuchajcie. To nie jest ważne akurat, ponieważ no, biedna gildia, biedna, to moja gildia, biedna psychofan, kurde. Słuchajcie, ja bym sobie tą gildię w ogóle e, jakoś obrobił, w sensie zrobił, bo jak wiecie, tutaj, o właśnie mamy, wow, pioruny tutaj oczywiście, trolowanie, wszystko, wszystko, mamy wszystko włączone, słuchajcie, ale tu chodzi mi o to, że chciałbym jakoś to odbudować. Nie wiem, czy teraz to zrobimy, czy nie, ale myślę, że teraz na odcinku pójdziemy sobie do graczy, potrolujemy. E, tu jedynie co możemy zrobić teraz, to myślę, że nawet tylko możemy zrobić jakąś ściankę, słuchajcie, donatorów, albo tutaj widzów, które napiszą super, mega epickie jakieś y, komentarze, więc każdy teraz, kto tutaj będzie y, oczywiście pisał fajne komentarze, to będziemy go zapisywać. Ja będę to aktualizował, więc słuchajcie, każdy teraz pisze jakiś fajny komentarz, to jest ściana chwały, gdzie kurde wszyscy będą mogli być zapisani, więc cyk, cyk, tutaj, o, potwierdzone info w gildii Psych. I słuchajcie, tą gildię trzeba będzie potem ogarnąć, może to na jakimś live'ie czy coś, więc słuchajcie, lecimy sobie może do pierwszych osób, ponieważ tutaj ogarnęliśmy sobie już tą sprawę. Nasza gildia, biedna gildia, o, kliknąłem straszny dźwięk, uwaga. O, o, widzieliście? Kurde, straszny dźwięk, nie lubię tego, ale spoko. O, rzucane T N T mamy, słuchajcie, i ono w ogóle rzuca się, czekajcie. A, mniej, od, mniej niż pięćdziesiąt, no, znaczy mniej, trzeba być niżej niż pięćdziesiąta kratka, okej, dobra, to już ogarniamy. Słuchajcie, mamy oczywiście kulę ognia, tradycyjnie, pana, to, to jest normalnie najlepszy troll, co nie? Patrzcie. Widzicie? To jest normalnie najlepszy troll, więc słuchajcie, patrzcie, możemy to niszczyć? Nie, nie możemy? Co jest grane? E, e, co jest? Halo, panie? Ej, czekajcie, bo tu powinienem niszczyć, czekajcie. Ty, gdzie jest ta gildia? Kurde, blacha, ty, to tutaj? Czekajcie. Uwaga. Nie, to nie tutaj, ty, ej, gdzie jest ta gildia bez kitu? Dobra, nie mogę tutaj nic niszczyć, ale to spoko, tu Herobrine oczywiście, potem zespawnimy komuś. Słuchajcie, idziemy sobie do pierwszej osoby na literę B, Bufek. Nie, Bufek jest, o, na moim skinie, what the fuck, ja nie mam włączonego tego. O, siema mordo, ty, damy mu faworkę za to, słuchajcie, że Bufek jest, nie, nie wiem, jak on się tutaj w ogóle znalazł. A, czekajcie, chyba, że wiem, nie, czekajcie, bo tutaj jest, tutaj jest jakiś parkour. To jak się tutaj, mo- można tutaj skoczyć? Nie, no nie można, halo, to jest parkour, co nie? Patrz, wskoczył do mnie, Bufek, ty... A, perełką, tysiąc I Q, ha! Dobra, chodź tutaj, Bufek, e, chodź tu, chodź to. Hej, pa, patrz to, Bufek, para to.
Patrz tu, chodź tu, chodź tu, Bufek. Chodź na górę, chodź, no nie Bufek, ty głupku, no! Na górę żeż to Bufek, no co ty jesteś, gościu chory, parno. Tu zrobimy niespodziankę komuś, słuchajcie, patrzcie to w ogóle, ile skrzynek otworzymy. Koło mojego ucha, ucha, w ogóle nie wiem czemu, ale no jakby był elfem, słuchajcie, ktoś to tak zbudował, więc no w sumie nie, nie wiem czy fajnie, ale dobra, spoko. Tutaj macie oczywiście itemy. Bufek, dawaj tam na górę, lol, lol. Ej, zobacz, ej, czekajcie, ja chcę zobaczyć, czy on tam wyjdzie na górę. Pa, tu kolejna osoba idzie. Wow, tu fajerwerki puściłem, dobra. Yy, słuchajcie, yy, aha, czy nie można wejść przypadkiem gdzieś od boku? Yy, nie, nie, ja myślałem, że można wejść gdzieś od boku, ale chyba nie można, dobra, okej. Tu oczywiście mamy, tutaj się biją ludzie, dobra, nie będziemy im przeszkadzać. Pójdziemy sobie do kogoś na literę N może. Oczywiście włączymy sobie Vanisha, bo tutaj ludzie... Ty, ale ekstra klepa. Ty, może pomogę wam, chłopaki. <laughs> Nie no, kurde, ja jestem zły, zaraz kogoś zabiję, słuchajcie, i będzie tyle pośmiechu, słuchajcie, nie, naprawdę. Ale trochę możemy ich potrolować, dobra, niech to będzie tak, o, dobra, to jest taki słaby troll, ale dobra. Uuu. A kogo my tutaj mamy? Pan Akri, słuchajcie. I chyba sobie kupię na A F K, więc fajnie. Panie, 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 i tu pan kurde, kurde, chory jest, czy co? Pato, jesteśmy na niego oczywiście, siedzimy na nim, słuchajcie, możemy jakiegoś tro... O, jestem głupi, ale ja jestem głupi. Na szczęście nie działa, patrz, typek nie ogarnia, eee, mordo. O kurde, ej, czemu ja to zniszczyłem? Halo, czekaj, mordo, a on nie widzi, bo ja mam Vanisha, no tak, tysiąc I Q. Szkuźwa, no. Czekaj, nie, on mnie widzi, czy nie? No widzi mnie, elo, <laughs> elo, mordo, czekaj, pokażę ci sojusz, chodź ty, chodź, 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 złota, oczywiście, złoty ten, a nie mogę tutaj pokazywać sojusza, dobra, nieważne, chodź tutaj, oczywiście ci to, ej, za, załata, o, pięknie, tak, dzień dobry, good morning, mordo, yy, mamy kłopoty, stary, patrz to, co robimy, <laughs> hej, najlepszy troll na świecie, patrzcie to, patrzcie, co mu zrobimy, uwaga, free, a czekajcie, nie, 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 e, gdzie to jest, yy, ups, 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 czekajcie, three, two, one, go, patrzcie to! Ja pierdzielę, ile normalnie tych, ile żeśmy mu Herobrine'ów tutaj zespełnili, nie wiem, czy on sobie poradzi, ale dobra, to już nie jest moja sprawa. Ja tutaj oczywiście spełnię ich z tysiąc, nie, i zwijamy, no. <laughs> Dobra, elo, jesteśmy sobie, znowu ten bufek, kurde, czemu cały czas się to na te same litery, halo. I, o, o, dzień dobry, a tu kolejna osoba, a no znowu nie włączyłem sobie Vanisha, kurde, no dobra, trudno, go patrolujemy tak, żeby posiedziło mu na głowie. Zobaczymy, co ten typek zrobi, słuchajcie, on mnie zaczyna bić w ogóle, ale przecież stary, ja mam game moda, no, to, to nie wolno tak, jestem adminem i stary, no to, tak nie wolno, stary, to tak nie zadziała, co nie? <laughs> Patrzcie to, co ten typek tutaj robi, halo? Mordo, gdzie ty mnie wieziesz, ty? On mnie no patrz, no gościu, co ty, a pa, a jak, a jak znam sobie Vanisha? O? To jakby mnie nie było, nie? Pa, od razu wesoły, pa, a tu? <laughs> I tu, i tu, i tu, i tu, i tu, patrz, teraz chyba ogarnie. Ej, ciekawe, czy on coś napisze, nie? Jetr, czekaj, on nic nie na... Nie, hej admin, a napisał hej admin, no nie, elo, elo, mordo. Ty, admin, nie troluj, ty, <laughs> nie troluję, mordo, patrz to. Nie no, wcale nie troluję, nie. Patrz to, gościu, dawaj, biegnij, biegnij, wskażę ci drogę, wskażę ci drogę. Dawaj, dawaj, wskażę ci drogę. O nie, bronimy się! Kurde, wypadł, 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 wypadł!
Czekaj, to jest jego... A dobra, to jest jego osoba z gildii, a ja chciałem go bić, ja myślałem, że oni się będą bili, kurde, dobra. Chcą screenshota, dobra, proszę bardzo, ale mu, normalnie mu w oczy wchodzę, patrzcie to, co nie? To nieźle, dobra, elo, siema mordo. I tutaj knok działa? Działa, uwaga, tu kolejna, działa, nie ma cheatów, dobra, nie mają chłopaki cheatów. Cyk, vanish, cyk, literę M teraz. Maniu, o, witam, dzień dobry Maniu, ty, Maniu to jest jakiś majster, on coś kombinuje, ty, skurczysyn, patrzcie to, T N T to jest? Mmm. Ciekawe, co tutaj zrobi z tym T N T, ty. Ale czekajcie, bo to jest naprawdę bardzo ciekawe, bo to jest, yy, w sumie nie wiem, co tutaj kmini, ty, ale to jest naprawdę... Kurde, ty. Ty, Maniu, ty, kurde, coś mi tutaj podejrzanie wyglądasz, ty, a tepniemy mu się... O, jesteśmy mu oczywiście na ple... na tych, na plec... Kurde. Wow, siedzimy mu na, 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 jak to się mówi, na plecach, ale coś nie wybuchło mu, halo, co, co się stało? Admin nie troluj, no nie troluj przecież go, lol. Ale dobra, Maniu, Maniu, co ten Maniu tutaj robi, ty? Kogo to jest gildia w ogóle, czemu on nie może ten? Co się stało? Opa! Wybuchnęliśmy fajerwerka, zobaczymy, czy on ogarnie. Patrzcie to, Maniu. Nie ogarnia, ty! Nie ogarnia, nie? A ludzie piszą, że dałbyś za te trolle chociaż case'a. <laughs> No oczywiście coś mogę dać, czekajcie, wystraszymy mu jednego, znaczy zrobimy tutaj jednego Herobrine'a ze środka, że mu tak wy, wy, wybie, wyleci chyba, czekajcie. Ty, nie wyleci, nie zmieści się, za gruby jest ten Herobrine, dobra, pa. Ty, uciekł mi, ty, Maniuś, where are you? <gasps> Jaka baza, what the fuck, co? Co to jest? Maniuś, co ty, gościu, farab gościu? Co to za baza jest? Mordeczko! Jej, to spoko baza, ty, w sumie zobaczę sobie jego itemy. Ty, ale, o, pięknie, ty, no piękna baza, nie mówcie, że nie, słuchajcie, czekajcie. O lol, a właśnie mogę go uwięzić, dobra, czekaj, jeszcze raz więzienie. <laughs> Ha! Uwięziliśmy go, dobra, czekaj, czekaj, bo... O kurde, blacha. Niechcący, czekajcie, czekajcie. Czemu to się zbugowało, ty? Ej, to się buguje, kurde, panie, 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 patrzcie, te więzienie się buguje i na serio się robi więzienie. Wytyfy. Zobaczymy jego buildy oczywiście, tak dokładnie. Tutaj nic, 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 nic. Mi się wydaje, że oni mają gdzieś schowane te rzeczy, ale czy się przejdę w ogóle, bo tu Maniuś coś taki, kurde, podejrzane ma te rzeczy. O kurde, sorry. Coś takie podejrzane ma te rzeczy, co nie? Tak wszystko nagle poukładane, coś ten, ten. I co, to koniec już gildii jest? Co ty, serio? Ej, nie, no niemożliwe, tu może to jakieś przejście jest, co? Nie, to jest niszczarka chyba taka. No, tu chyba nic nie było, dobra. Ej, naprawdę dziwnie, bo myślałem, że tutaj będą mieli więcej. No, Maniu jest teraz na spawnie. A, Maniu, spoko, ty, w sumie damy mu jakieś może itemy, co? To będzie chyba spoko opcja. Chodź tu, Maniu, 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 ej, mordo, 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 ej. Ty strzelasz we mnie? Dobra, spoko, za to, że mnie strzelasz, chciałeś mnie zabić, trzymaj premium case. <laughs> Dobra, dałem mu to sobie, dobra. O, napisał elo na czacie tutaj. Spoko, elo, elo, mordeczko. Lecimy sobie do kolejnej osoby, uwaga. Ja nie wiem, no nie, nie, nie mam pojęcia, na kogo natrafię, słuchajcie. X Square, dzień dobry, tu se kopie pan. A, good morning, tutaj pan kombinuje, cyk, cyk. O kurde, ty, ej, w sumie ładna.
Wow, czekajcie, bo, bo, bo chyba utknąłem. Dobra, już nie. No, jakaś tutaj ładna gildia w sumie. Kolega ma tutaj bardzo ładną gildię, to mi się podoba. Słuchajcie, pamiętajcie, żeby ustawić łapeczkę w górę, ponieważ to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo ważne dla rozwoju kanału. I oglądajcie do końca i łapka w górę musi być. Pamiętajcie, jedna łapka to jeden koks. O, a co my tutaj mamy? Ty, ale żółw normalnie, jaka gildia, patrzcie jaka gildia. W sumie trochę śmiesznie, co nie? No ale może być. Yy, o, ty, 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 czekaj, typek pisze, że lagi. Nathan Pro, i ty Nathan Pro, kurde, pisze, że lagi ma. Gościu. No w sumie Steve, Steve, yy, Nick, y, ty Nathan i Pro jeszcze, no w sumie lagi możesz mieć, mordo, wiesz, nawet przez twój nick, stary. Nie, to nie, żebym miał kogoś o, oczywiście obrażał, brońcie, Panie Boże, żartowałem sobie oczywiście. Wow, zły Maciek, dzień dobry, ty, zły Maciek, ty, co byście na to zrobili, co byście powiedzieli na to, że uwięzimy złego Maćka, ale tak serio uwięzimy w takim oto czymś, słuchajcie, to jest na pewno spoko, patrzcie to, i co ty zły Maciek teraz zrobi, słuchaj, zły Maciek, co ty teraz zrobisz, powiedz mi, zły Maciek, co ty teraz zrobisz, ty, a zniszczymy to? Uwaga, ludzie będą mieli teraz w ogóle enchanting table, patrzcie to. Nie mają nic, a zły Maciek utknął, pana to. Zły Maciek nie wie, o co chodzi, nie? <laughs> No, o patrz, zły Maciek, Boże święty, co jest grany, ty? Ale ja mam nie widzę oczywiście, ale mnie nie widzą, nie? Ludzie nie wiedzą, o co chodzi, ty. QUAFKU, co to jest, ale admin, jakieś bugi i lagi. Yy, normalnie yy, oszuści na serwerze, kurde, co to ma być? Dobra, nie żartowałem, oczywiście nie będę tutaj im tak zabraniał, proszę bardzo, sobie sobie korzystajcie. No, oczywiście, wiecie, no spokojnie, wasz serwer, serwer tworzony dla graczy, pięknie, tak, elegancko. E, Kublo i ty napisał elo. Dobra, tepniemy się do Kublo, bo to jest naprawdę ważne, co ty robisz? O, Kublo i ty jest, no to oczywiście, hmm. W sumie myślałem, że coś kreatywniejszego porobi, ale nie. Uwaga, pojawia się tutaj i tak o zrobimy. O, siema, jesteśmy kimś. Napiszemy w ogóle na czacie siema, zobaczymy, jest trzysta dwadzieścia cztery osoby są. Zobaczymy, czy ktoś mi odpisze. Siema, o, typek jaką ma głowę, kurde. Patrzcie to, T N T głowa, ty, co jest grane, mordo? Jak ty to tak? Nie no, wiem, że tak się da, ale ty, no fajne. QUAFKU, mogę S S A? Oczywiście, że możesz. Ty, typek nie wie, o co chodzi. Kublo, siedzę na Kublo chyba, tak? Siedzę na Kublo? Chyba tak, siedzę na Kublo, czekajcie. Tak, siedziałem na Kublo. Czekajcie, usiądę sobie na nim jeszcze raz. Let's go, szkieret, kurde. O, pięknie, jesteśmy oczywiście na Kublo głowie. Proszę bardzo, tutaj Uber. Słuchajcie, ja naprawdę nie muszę się starać, żeby tutaj ktoś mnie... Ja, ja, moje nogi się nie męczą, tak? Ja jestem po prostu kozak i wiecie, o co chodzi. Nie, ja mam tutaj Ubera prywatnego. Kto chce być moim Uberem, pisze jeden, dwa, trzy na czacie i po prostu będę się za was wsiadał i tyle, nie? No, no fajnie. Patrzcie, jak się typki... Jaka tu... Jaka super owca, ty, mordo! Jaki... Ja chcę na niej usiąść, dobra, masz owca. O kurde, przepraszam. Gdzie jest owca, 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 owca? Na owcy, na owcy. Nie, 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 na owcy. Nie, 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 na owcy. O, dzień dobry, czekaj, ja chcę do ciebie usiąść. Owca, owca, chodź tu. Owca. Owca! No nie, nie uciekaj! O! Ona się bała chyba, że chce uciąć mu ten. Yy, że chce mu uciąć yy, ten. Wełnę chce zabrać z niego, że chce go opitolić na łyso, znaczy na, na, na jajo, na nic. Ale nie, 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 mordo, spokojnie, to jest tylko, wiesz, to tylko do, do siedzenia jest na graczach, nie? <laughs> Więc spoko. I dobra, zobaczymy, gdzie on nas zaprowadzi. Dawaj na losowe kordy, napiszę mu. Dawaj na losowe, dawaj na losowe kordy. Dawaj na losowe kordy, zobaczymy, co on zrobi. Czy on ogarnie, czy losowe kordy? Czekajcie.
E, ty, czytaj czat, głąbie, no. Czytaj czat. No nie tutaj to gościu, co ty? Nie na P V P, gościu, głupi jesteś. Pa, jaki to jest powalony, ty. On chce mnie zrzucić chyba. Ej, muszę go bronić, dobra. Jak ktoś nas dogoni, to ja będę go bił, był patykiem, ty. <laughs> Ej, w sumie spoko troll, co nie? Patrzcie to. Patrz, jeb, o kurde, będę mieć flagi. O, zabiłem typa! Przepraszam, ale nie, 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 ja tu chronię mojego ziomka. Mordy, ja chronię mojego ziomka, proszę mi tutaj nie przeszkadzać, to oczywiście wszystko pod kontrolą jest, ale wiecie, tu spokojnie. To on zrobił rutkę wokół tego. Kurde, ale go knokło! Pa, jak go wypierdzieli. Ty, wypadł! Wypierdylaj! Ty! Mojego typa zabili! Wy skurczysyny jedne, dobra, trudno, dobra, witam cię znowu, ale już dobra, to, to trudno. Kurde, szkoda, naprawdę bardzo szkoda, ale dobra, pójdziemy sobie za to do kogoś innego, na G, może na literę G. Gradzeń, a to jest jakiś kozak tutaj, więc Gradzenia sobie zostawimy, bo to jest jakiś kozak generalnie. Mm, w sumie możemy trochę mm, potrolować, tak jakby Herobrine'ami w sumie, Herobrine'a, Herobrine'ami, tak jak chciałem powiedzieć. Herobrine'ami w sumie, czekajcie. Nie, tylko fajerwerki to działają. Nawet pioruny nie działają, więc to jest lipa. No ale dobra, to pójdziemy sobie do kogoś tak jakby mm, gdzieś w bazie. O, Akris znowu jest, ale nie, Akrisa nie. X K F nie, na V. Wacu, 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 dobra. Siema, witam pana bardzo serdecznie tutaj, lewą ręką jak pana generała. Dzień dobry. Uuu, co tutaj robi? Ty w sumie zrobił jakiegoś epickiego trolla, żeby to jak, jak się przyjdzie, to żeby, wiecie, był zszokowany, nie? Taki powiedz takie, co jest grane, ty, co się stało, czemu ja tak, tak skończyłem, nie? I tak pomyśli sobie, ej, halo, to tobie zrobił tego trolla, co nie? Więc to będzie naprawdę spoko. Czekajcie, e, tu, o kurcze, felek, karto... Oj, przepraszam, aj, włączyłem te dźwięki, a! Przepraszam. O, dobra, włączyłem to. Nice, dobra. Obsydian, ja pierdolę, eme, o kurde, ops. No tutaj źle było, ale dobra. Żelazo, ja pierdzielę, ale typek ma dużo rzeczy, masakra. Czekajcie, mogę niszczyć? Ej, czekaj, nie, nie da się niszczyć, nie wiem czemu, ale w sumie to może i dobrze, bo tak to by mu zniszczył wszystko, ale spoko. Czekajcie, jakiego był trolla zrobić, czekajcie. Mm, hmm, mordo, mm, jakiego trolla by ci to zrobić, czekaj, czekaj, czekaj. Yy, może go uderzymy raz? Zobaczymy, czy on ogarnia, czy ma awka totalnego. Patrzcie to. Uwaga, ruszy się. Panie ruszy, trup, ty, on śpi chyba na stojąco, ty, to nie jest w sumie. Albo postawimy mu na niego świeczkę. O, zobaczymy, czy się obudzi z gorąca, bo dupę będzie mu podgrzewało. <laughs> Nie no, żartuję, kurde, blacha. Dobra, może będziemy mu, o, tak damy go w pajęczynę w sumie. No, w sumie pajęczyna to jest trochę już stare. Hmm, co można było zrobić? W sumie w lawę go wrzucić? Nie, no lawa nie, bo potem dednie, nie? Czekajcie, ja mam pomysł, czekajcie. Oj, nie tak. O, chciałem go tutaj zrzucić na dół, ale dobrze, że to zobaczyłem, że to jest coś takiego. Patrzcie to. O kurczaczki.
O, tam jest jakiś typek nawet, o kurde, czekajcie. Ty, oni się obsrają, powiedzą, co, co jest grane, ty. Ale dobra, spoko, patrzcie, wiecie co zrobimy? Zrobimy taką, mm, coś takiego, patrzcie. <laughs> Ale to będzie spoko, patrzcie to, ale normalnie typek jak, jak to się obudzi i zobaczy to, to się chyba sika w porę, nie? Bez kitu wam mówię. Dobra, patrzcie to, zrobimy tak, o. Tak, o, proszę bardzo, tutaj damy lawę oczywiście. Tu damy lawę. Tu damy oczywiście szkło. Czekajcie, oj, trzeba go... O, tutaj damy szkło. I go zrzucimy, patrzcie to. Ej, leć, leć. Spadł, patrz! Ej, masz spaść tam! O kurczaki, ty. Ej, on nie spadnie teraz. Halo, weź go szuń. A dobra, rzucę, biję go. Nice, spadł, patrzcie to! Ha! Ty jak się obudzi, wiedział o co chodzi. Ej, patrz, no w sumie nie, myślałem, że to będzie lepszy troll, ale dobra. Ty, patrzcie to, nie wiem o co chodzi, nie? Ty, gdzie jest ten drugi typek? Ty, ten drugi typek mnie sprzeda adminowi, halo! Nie może tak być, panie, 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 gdzie pan, pan komendant jest? Kurde, blacha! E, ty, ale serio, gdzie on jest? E, tu jest jeden, tak. I on na górę gdzieś poszedł, czy jak? E, w sumie nie, nie. O kurcze, felek, o Jesus, oj, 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 dobra. Na górę sobie pójdziemy. Słyszałem dźwięki jedzenia. A tu jest pan, a mamy, mamy skurczysyna, mamy skurczysyna. Mamy skurczysyna, patrzcie to. Mamy skurczysyna, zobaczymy, czy on ogarnie, że słuchajcie, coś się dzieje. Halo, zobaczymy, czy on ogarnie, że coś się dzieje. Może wylejemy mu wodę, co, co wy na to? To będzie spoko, prank na razie, na początek. O nie, widzi mnie chyba. Patrzcie, patrzcie, ogarnął, ogarnął chyba. Ogarnął, że coś się dzieje, patrzcie to, ogarnął chyba. Albo i nie. Słuchajcie, halo, co, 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 co się... O kurde, blacha, ty. Ej, patrzcie, wyleję wodę. Pato. Ogarnie czy nie? Patrzcie to. <laughs> Wylejemy mu wodę tutaj na środku oczywiście bazy. Ty, gościu, popatrz tutaj. Ty, ale głupol. Ty, mordo. Na prawo, luk na prawo. Uderzyć go czy nie? Nie, no nie będziemy go uderzać. On sam się zaraz powinien ogarnąć, że coś się dzieje i coś jest nie tak. Czekajcie, no proszę, błagam, popatrz się na prawo. Błagam, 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 na prawo, na prawo. No nie, nie wierzę, że on nie popatrzy się, no. To będzie najgłupszy gracz na ś... Ja pierdyle. Człowieku, no woda się... No pierdyle, ty, potop jest szwedzki, a ten nie widzi. No nie. Dobra, z tej strony może mu wylejemy. Serio, nie dosięgło go to? Dobra, zaraz się poruszy, może zaraz... A, bo on ustawia sobie. Pa, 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 pa. Patrz, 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 patrz. O, co się stało? A, ktoś chciał automatycznie sobie coś włączyć. Patrz to. Typek nie wie o co chodzi. Ty, jak to woda się wylała? Co jest pięć, mordo? Co jest pięć? Co jest stało? A co, co? Ty, ciekawe, czy on napisze coś na czacie oczywiście. Ej, to jest naprawdę bardzo ciekawe, nie? <laughs> Pa, nie wie, nie wie o co chodzi, ty. A wylejemy mu lawę wszędzie. Znaczy, lawę, Boże, wodę, wodę, bo lawa to za dużo. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. On nie wie, on jeszcze się nie obrócił. Patrz, cała, cała baza płonie, znaczy płonie, Boże, topi się, patrz to. O kurde, o kurczaki. A cię QUAFKU załatwił, patrzcie to. Ty, nieźle. Ty, ciekawe co on zrobi, nie? Ciekawe co on zrobi. Czy on sobie... Ty... Mm, może mu zabiorę? O!
No co? Przepraszam, panie! Pa, mój typek się topi! Ho! Jakże dobrze, żebym to usłyszał! Przecież jak ja bym tego nie usłyszał, to on by dednął! O kurde! Tak nie może być, halo, przepraszam! Ja pierdzielę, ty, beka, ty! <laughs> Jeszcze typka bym utopił! Jeszcze typka bym utopił i by było tyle, ty, masakra, nie? Dobra, ty, bo ja tutaj no, robiłem trochę syfu, ale w sumie spoko. Oni nie ogarniają, że można to przecież... Ja pierdolę. Przecież to można... No dobra, trzeba to po, po, pościągać im, bo oni oczywiście wtedy będą płakać, powiedzą: admin, najgłupszy serwer na świecie, admin. Czekajcie, a gąbkę trzeba dać. Najgłupszy serwer na świecie, nie gram tu już więcej, admin. Admin yy, nie dba o graczy, yy, admin najgorszy serwer. No i tak by było, słuchajcie. I potem a, byśmy zgarniali, aj, to zły serwer, to jaką opinię, czy to, czy tamto. Tak więc słuchajcie, naprawdę bardzo to trzeba się postarać, żeby oczywiście wyszło wszystko dobrze. O, się obudził, a good morning, mordo. Co jest pięć, ty? <laughs> Ty nie wie, o co chodzi, czekajcie, zniszczę mu to. O, kurde! Hu, dobrze, że wyskoczył, w sumie nie pomyślałem o tym, ale dobra. Taki to też prankster jestem. Słuchajcie, jeżeli chcecie więcej odcinków z prankowania, łapencja w górencję, oglądamy do końca, wysyłamy kolegom, subskrybujemy kanał, żeby być na bieżąco. I słuchajcie, z takiego trollu właśnie się z wami żegnam, z takiego takiego ostatniego trollu, ponieważ już dwadzieścia minut odcinka jest. I słuchajcie, każdy teraz pisze w komentarzu troll, a ja przypinam serduszko i widzimy się później w następnych odcinkach, więc słuchajcie, zaznaczcie dzwonek i widzimy się później. Siemano mordeczki, siemano kolano, e, QUAFKU to jest e, najlepszy youtuber i anioł, co? Nieważne, e, elf, tak, to jest, jestem elfem, tam z tyłu jestem elfem, patrzcie, ta, ta, tak, to jestem ja.